Nie, duży karp.
Nie, karp.
Mówiłem, że coś większego. Bawiło się.
Taki, takiego by zjadł.
Chyba ten, tego zabieramy. Tak coś czuję, że będzie miał wymiar.
Leci. Przytrzymam.
Czekaj, czekaj, bo jeszcze walczy. Pójdź, pójdź na razie.
Aha.
Żeby z kamery go. Ale ładnie wyjechał, widziałeś? Przyszły szwagier większy. On tam teraz będzie brał, jeszcze trzeba sypnąć.
Mhm.
Dobra, cofnij się bez...
O kurwa. O kurczę.
To.
Uciekł.
Co ty gadasz? Spiął się.
No.
Ja nie mogę. Kur... Ej, bo popuścił.